Cześć, w tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, jaki wybrać najlepszy bezpłatny pakiet biurowy. Najlepszy ze wszystkich, absolutny tytan, który równa wszystkich z ziemią. Najlepszy bezpłatny pakiet biurowy, jaki dowiecie się w tym filmie. Jaki wybrać najlepszy bezpłatny pakiet biurowy? Powiem Wam od razu i możecie od razu film potem wyłączyć, aczkolwiek będę mówił, dlaczego jest najlepszy i dlaczego to jest ważne, żeby wybrać ten pakiet biurowy, czyli Libre Office. Libre Office jest zdecydowanie najlepszym pakietem z bezpłatnych biurowych, aczkolwiek tych pakietów bezpłatnych biurowych jest cała masa. Libre Office, jeżeli używacie Open Office, jest do niego mocno podobny, jest bardzo zbliżony do siebie w zachowaniu, w wyglądzie, w używanych funkcjach, w rozwiązaniach tych, jakie są w menu. To jest wszystko bardzo do siebie podobne, aczkolwiek Open Office pojawiają się aktualizacje, ale on nie jest taki, powiedzmy sobie, już elastyczny, jak był dawniej, gdzie był częściej aktualizowany i wszystko w nim fajnie świeciło. No i Open Office też jest dosyć wolny, a Libre Office jest dużo od niego szybszy, po prostu szybciej się uruchamia, szybciej można w nim wszystko edytować i jest cały czas rozwijany, przez co te jego funkcje teraz już narostowe są dużo większe niż w Openie. Jeżeli używacie dowolnego pakietu biurowego z bezpłatnych i mniej jest to Libre Office, to powinniście spróbować sobie nawet drugą instalację zrobić właśnie Libre i sprawdzić, jak to wygląda. Powiem Wam, że ja jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewny, że zostaniecie na końcu na Libre Office, dlatego że on po prostu jest rewelacyjny. On rozbija konkurencję, także tą płatną na łopatki. Jeżeli korzystacie z pakietów biurowych, a praktycznie chyba każdy ma na komputerze jakiś pakiet biurowy w domu czy w pracy, to powiem Wam, że jeżeli macie zamiar kupować pakiety biurowe, to ja Was nie rozumiem, dlatego że Libre Office jest bezpłatny i on otworzy po prostu wszystkie formaty plików tych także pakietów płatnych. W nim możecie, jak ktoś Wam przyśle, czy macie ściągnięte jakieś pliki w tych pakietach płatnych, czyli dokach, czy tam X docs, czy jakieś inne, które są odpowiednikami płatnych rozszerzeń, no to możecie spokojnie je otworzyć także w Libre Office i to będzie funkcjonowało. Istnieje prawdopodobieństwo, że jakieś formatowanie może, czy kolory się zepsuć, jeżeli będzie inaczej one oznaczone, ale ten pakiet i tak będzie otwierał bez problemu tamte pliki. Niestety w Polsce w większości firm małych, dużych, czy średnich, czy jakichkolwiek jest taka metoda, że ludzie kupują płatne odpowiedniki, bo myślą, że są lepsze. I powiem Wam, że profesjonalnie, poczytajcie sobie nawet, że jeżeli macie firmę i tworzycie dokumenty na zewnątrz, czyli wysyłacie gdziekolwiek jakieś dokumenty, to zawsze powinniście je wysyłać w formacie P D F, w tym formacie, w którym nic się nie zmieni. Jak wyślecie tak wyglądający P D F, to on tak będzie wyglądał u osoby, która go otworzy, bez znaczenia, jakie ona będzie miała oprogramowanie biurowe. Dlaczego P D F jest bardzo ważny? Bo wiele firm, instytucji państwowych o tym zapomina i dokumenty na zewnątrz pcha w formatach, a z reguły oni mają przecież płatny Microsoft Office, dlatego że z trzech powodów.
I dlaczego będzie Libra znowu wygrywała, ale to za chwilę. Z trzech powodów P D F jest, dlatego że P D F, tak jak mówiłem wcześniej, jak go zapiszecie, on tak będzie wyglądał u tego, u tej osoby, która go otworzy. P D F jest bardzo bezpiecznym formatem, bo do niego ciężko dołączyć jakiś syf. Oraz trzecia rzecz, najbardziej istotna, a mianowicie to, że P D F praktycznie mają wszyscy do otwierania oprogramowania, nawet jest zbudowane w Windows. No i właśnie jak ktoś wysyła Wam formaty X doc i jakieś inne płatnej wersji, to przecież Wy nie musicie mieć płatnego odpowiednika tego oprogramowania i możecie mieć problem z jego otworzeniem. Powiem Wam, że wiele urzędów wysyła właśnie odpowiedzi w formatach właśnie płatnych odpowiedników pakietów biurowych, gdzie na przykład Wy nie macie, który otworzy ten plik i gówno, nie przeczytacie, co oni do Was wysyłają. Dlatego zawsze urzędy, firmy, dokumenty, jakie wysyła się na zewnątrz, muszą być, powinny być w formacie P D F. I to jest właśnie ta konkluzja, że nieważne, czy macie biznes jakiś prowadzicie, czy korzystacie z tego domu, jak pchacie dokument na zewnątrz, to po prostu tworzycie go w P D F-ie. Jak go zapiszecie w Libre Office, to on tak będzie wyglądał zawsze u tej samej osoby, tam się nic nie sypnie, do której go wyślecie. Ale Libre Office też ma jeszcze inną zaletę, a mianowicie to, że ono tworzy każdy plik, dosłownie każdy plik innych pakietów bezpłatnych, jak i płatnych biurowych. W nim możecie edytować inne, zapisane w innych pakietach płatnych wersje plików lub bezpłatnych. On bez problemu je otworzy i można je edytować, zapisywać i przekształcać. Libre Office to jest też oczywiście następca właśnie Open Office'a. Jeżeli korzystacie z Open Office, to możecie korzystać dalej, bo on jest bardzo do siebie podobny, tylko jest szybszy i aktualniejszy i nowszy i ma częściej aktualizacje. Ale jeżeli chodzi, że chcecie wybrać naprawdę najlepszy z bezpłatnych pakietów biurowych, aczkolwiek ja do tego dodam też, że i płatnych, płatnych i bezpłatnych, to mi się wydaje, że Libre Office zdecydowanie wygrywa z wszystkimi dowolnymi pakietami biurowymi. Po prostu on jest moim zdaniem zdecydowanie najlepszy. No i niech mi kto, ktoś podważy i powiedzcie, jaki powód jest tego, że inny pakiet biurowy płatny lub bezpłatny jest lepszy niż Libre Office, a bierzcie pod uwagę cenę oraz jego możliwości i zaawansowanie. Dobra, jeżeli zastanawiacie się, jaki wybrać najlepszy bezpłatny pakiet biurowy, to jest właśnie odpowiedź dla Was. Bierzcie i instalujcie u siebie bezpłatne Libre Office. On cały czas jest rozwijany i cały czas jest uaktualniany o nowe możliwości. Ten pakiet nie jest najnowszy. On jest cały czas po prostu rozwijany już od paru lat i myślę, że większości osób, które używały właśnie Open Office'a, on go powoli zastępuje. A kto jeszcze używa Microsoft Office, to rozumiem tylko tych ludzi, którzy mają po prostu go bezpłatnie i chcą go używać. Aczkolwiek nawet jakbym miał bezpłatną wersję, ktoś mi dał, masz bezpłatny, najnowszy Microsoft Office, to powiem Wam, że ja i tak wolę wersje bezpłatne, dlatego że mam zawsze je na komputerze, nie muszę się nad niczym zastanawiać. I powiem Wam też takie na boku gadanie trochę, że praktycznie wszystkie oprogramowanie, jakie ja mam na swoim komputerze, to jest oprogramowanie Bezpłatne. Bo pamiętajcie, że czy tworzycie filmy, czy korzystacie właśnie z edytorów jakichś tam tekstów, pakietów biurowych, programów do y, kalkulacji kosztów, czy czegokolwiek, odtwarzania filmów, edycji grafiki i tak dalej. We wszystkim możecie znaleźć bezpłatne oprogramowania, które są naprawdę rewelacyjne. Tak samo jak ktoś z Was używa Photoshopa, to możecie to samo zrobić w Gimpie. On jeszcze odtwarza GIMP dodatkowo te wszystkie elementy, jakie są, czyli dodatki do Photoshopa. Tylko wystarczy chcieć znaleźć bezpłatne oprogramowanie. I Libre Office jest właśnie czołówką oprogramowań pakietów biurowych. Tak jak GIMP jest czołówką bezpłatnych oprogramowań tworzenia i edycji grafiki. Z mojej strony to tyle. Jeżeli ktoś mógłby coś więcej dodać do tego tematu, zapraszam do napisania tego poniżej. Dzięki za jego obejrzenie. Zapraszam na następne filmy. Cześć!